Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś chciałabym z Państwem porozmawiać o pewnej sprawie, którą sama w sobie przepracowywałam wiele miesięcy. Dlaczego już nie kupuję w ciucholandach? Serio. Jeszcze rok temu moim ulubionym zajęciem było wyjście do ciucholandu i grzebanie, grzebanie, grzebanie i w ten sposób się odstresowywałam. Plus oczywiście inne problemy, o których wspomnę za chwilę. Teraz, teraz, dzisiaj weszłam do ciucholandu dokładnie na pięć minut, tylko dlatego, że czekałam na kogoś i miałam jeszcze wolne piętnaście minut. I nawet nie o to chodzi, żeby nie wchodzić, żeby rezygnować, bo ja też nie rezygnuję, bo jeżeli mam taką ochotę, to po prostu wchodzę. Ale uświadomiłam sobie pewne zasady, pewne schematy, z którymi chciałabym się z Państwem podzielić. Porozmawiajmy na ten temat ze znajomą. Ej, ale ciucholandy to najlepsze miejsce na świecie. Tanie, oryginalne rzeczy można tam znaleźć. Można zaszaleć. No właśnie, zaszaleć. A potem masz mnóstwo rzeczy w szafie, których w ogóle nie zakładasz. Ale to eko, kupowanie z drugiej ręki to jest zero waste, czyli zero odpadów. Jasne, ale co z tego, kiedy kupujesz dwadzieścia rzeczy, a piętnaście z nich leży w szafie? To wcale nie jest eko, to nadal jest nadmiar. Zdałam sobie sprawę, że raczej chodziło o emocje, że coś fajnego upolowałam, markowego, z metką. Coś wyjątkowego, a nie o realną potrzebę. Teraz wolę kupić mniej, ale naprawdę przemyślane ubrania, takie, które noszę na okrągło. Ale przecież kosztuje to grosze, czemu nie? Grosze razy setki dają poważne kwoty. A potem narzekasz, że nie masz na coś innego ważniejszego. Nie mówię, że ciucholandy są złe. Nadal uważam, że to fajna opcja. Ale dla kogoś, kto kupuje z głową. Ja na razie odpuszczam, bo wiem, że kusiło mnie do nadmiaru. Teraz stawiam na inny styl. W ogóle zmieniłam troszeczkę styl. Nawet nie chodzi o minimalizm, tylko po prostu o inne fasony. Kompulsywne kupowanie To jest to samo, co uzależnienie od narkotyków czy od prochów. W dzisiejszych czasach mamy tak ogromny deficyt miłości, zainteresowania, potrzeby przynależności, zainteresowania z, ze strony drugiego człowieka, wszechogarniająca samotność i e, ludzie kompulsywnie rzucają się w używki, aby na chwilę zapomnieć, aby na chwilę nie cierpieć. I kupowanie w ciucholandach stało się dokładnie tego typu używką. Czyli wpadamy w całkowite uzależnienie, tak jak ja chodziłam raz albo dwa razy w tygodniu do swojego ulubionego ciucholandu i tam spędzałam dwie, trzy godziny i faktycznie czasami wychodziłam z całymi mm, siatami y, rzeczy, rzeczy, jak się później okazało, mniej potrzebnych niż bardziej potrzebnych i do tej pory nie wiem, co z nimi zrobić. Leżą, bo chwilowo były modne, bo chwilowo mi się spodobały. Więc pamiętajmy, że kompulsywne kupowanie to nic innego jak krzyk rozpaczy, czy krzyk samotności, czy krzyk zranionej, nieszczęśliwej duszy. Zachęcam do częstszej komunikacji, rozmowy z samym sobą, ze swoim sercem. Wtedy też łatwiej nam będzie zrozumieć, czemu to przysłowiowe, kompulsywne kupowanie w ciucholandzie jest dla nas odskocznią, czemu jest używką. Bo kiedy zapytamy same siebie, co tak naprawdę nas boli, i kiedy zaczniemy leczyć, uleczać to miejsce, to kompulsywne kupowanie, które ma podnosić nam poziom adrenaliny, to, to, to szczęście, to, to, ta euforia, która bardzo szybko mija po, przynios- po przyniesieniu tej rzeczy do domu. To samo dzieje się z zakupami w regularnych sklepach. Więc również pamiętajmy, że najpierw musimy zobaczyć, gdzie jest w nas, nas tam w środku problem, bo kupowanie kompulsywne, skakanie z, z bungee aż tak do granic szaleństwa, uprawianie ekstremalnych sportów, e, Alkohol, narkotyki, seks, to wszystko jest jakby na końcu, bo przyczyną, powodem jest coś, co nam uniemożliwia normalne funkcjonowanie. Wrócę do tych ciucholandów, bo zrobiło się bardzo psychologicznie. Nie mówię, że nie wchodzę, bo wchodzę. I to jest mój jeden z ostatnich zakupów, których jestem bardzo dumna i bardzo zadowolona, więc pokażę. To są takie klapeczki. No bym powiedziała, nie zwróciłam na nie uwagi, dlatego że to wyglądają naprawdę bardzo tak słabo, ale no chyba są oryginalne. Jeszcze w dodatku podobno są ze skóry, więc zakup bardzo dobry i kosztował niewiele, chyba dwadzieścia osiem złotych. Jestem dumna. Owszem, kolor jest może nie bardzo, ale mi akurat pasuje, ponieważ ja bardzo lubię kolory. Więc nie o to chodzi, że nie kupuję, tylko po prostu y, wybieram już rzeczy, które faktycznie y, są fajne, y, są jakby nowe, tutaj są jeszcze metki, więc y, z, jakby zmieniłam styl kupowania. O to chodzi, zmieniłam styl kupowania. Ale y, oglądając filmiki innych youtuberów czy youtuberek, zdałam sobie sprawę, że to kupowanie kompulsywne wciąż i wciąż, oprócz tej, tego podłoża psychologicznego, czyli złamanego serca, ogólnie rzecz biorąc, ma jeszcze inne dno, o którym ja, jako osoba, tak powiem, no taka przeciętna z nizin społecznych, nie miałam świadomości i pozwolę sobie też o tym problemie powiedzieć krótko. Osoby, które są na świeczniku, które są zamożne, muszą reprezentować pewien poziom również i w ubraniu. Więc zwłaszcza te osoby, powiem tak, nowobogackie, czyli noworysze, burżuje, jak się to przedtem mówiło, muszą pokazywać swój status społeczny przez bardzo drogie ciuchy lub markowe ciuchy. I co najważniejsze, podobno nie można się pokazać drugi raz tej samej rzeczy. Więc cóż pozostaje? Kupowanie, kupowanie, kupowanie. I wiecie co, panie, kiedyś w Vogue'u albo w jakiejś innej Cosmopolitan, nie wiem, w jakiejś gazecie przeczytałam, że kolekcja, nie wiem, Diora, Chanel, Balenciaga, nieważne, Balmain, została przez taką a taką panią kupiona w całości Również z innymi wersjami kolorystycznymi. Ja się wtedy zastanawiałam, Jezu, ile to musi kosztować? Jeżeli każda rzecz Chanel, Dior czy Balmain kosztuje co najmniej tysiąc euro, to ja myślę, Boże, przecież to są wręcz miliony dolarów, żeby kupić kolekcję, całą kolekcję. I właśnie po filmie tej pewnej bardzo znanej youtuberki, która ma ponad milion subskrybentów, uświadomiłam sobie, że posiadanie pewnego statusu społecznego zobowiązuje do tego, żeby ciągle kupować. I tu jest kolejny problem z, właśnie z tym nadmiarem kupowania, że jak się mówiło w starym języku, punkt widzenia od punktu siedzenia. My tam na dole kupujemy w ciucholandach, żeby było dużo, żeby się pokazywać, że mamy dużo ciuchów, a tam na górze kupują całe kolekcje za miliony dolarów z tego samego powodu, żeby się pokazać. Więc być może gdybyśmy, tak jak w tej bajce Nowe szaty króla, troszeczkę pomyśleli i zrezygnowali z tej naszej próżności, to również kupowanie ciuchów byłoby mniejsze, bardziej ograniczone. Podsumowując problem kupowania, i to z różnych y, stron, czyli ten psychiczny problem, który jest na początku, a my go zagłuszamy kupowaniem, problem marnowania powietrza, ziemi, zasobów, wody, prądu, gazu i po prostu wszystkiego. Inny problem. I problem śmieci, i problem odzyskiwania, i problem gromadzenia. Więc naprawdę taka zwykła rzecz jak kupowanie ubrań to niesamowicie ogromny, niesamowicie wielki problem. Więc podsumowując, nadmierna konsumpcja, nawet z drugiej ręki, i kupowanie na ilość to nadal konsumpcjonizm. Szafa pełna nienoszonych ubrań to jest to zbytek, bo i, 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 i jakby ogranicza nasze możliwości przechowywania, bo i tak nie nosisz tych ubrań, pomimo że masz pełną szafę. Zmiana stylu na minimalizm.
Mniej rzeczy równa się większy spokój, mniej chaosu. I to również jest prawda, bo jak mamy ładnie poukładane w szafie, to od razu łatwiej nam się w, w naszej szafie i w naszej garderobie połapać. Więc czasami y, zmiana psychiczna może spowodować, że my zmienimy również swój własny prywatny styl na cicha elegancja czy preppy style, ale nawet już nie chodzi o to, żebyśmy się dostosowywały do nowych trendów, czyli dlaczego mam być, dlaczego mam być ubrana w stylu minimalistycznym, jeżeli to nie jest kompatybilne ze mną. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy świadomie robiły zakupy i świadomie łączyły ze sobą poszczególne elementy, które kupujemy, z tym, co mamy w szafie. I oczywiście o tym już mówiłam wielokrotnie w swoich filmikach, więc odsyłam do moich wcześniejszych, których nagrałam chyba już z tysiąc. Lepsza jakość. Wolę kupić coś porządniejszego, czyli jedwabne, bawełniane, wiskozowe, lniane i te wszystkie mieszanki, niż poliester, bo te lepsze gatunkowo ubrania dłużej wyglądają ładnie niż zwykły poliester. I tutaj na przewitce widzicie Panie, ja ten sweterek pokazywałam, w, kiedy nakręciłam filmik na Czarny Piątek w tamtym roku, Black Friday. Założyłam go kilka razy i wygląda tak. Naprawdę jestem oburzona. Oburzona jestem. No ale trudno, no kupiłam poliester. Kolejna sprawa. Czas i energia. Szukanie w second handach yy, bywa czasochłonne i męczące. Ja naprawdę spędzałam tam czasami po trzy godziny i już po prostu mi się siusiu chciało, już nie mogłam wytrzymać, chciało mi się jeść, pić, w ogóle wszystko. Jak yy, naprawdę yy, sama już zauważyłam, że, że, że troszeczkę tu przekraczam zdrowy rozsądek. O, tak powiem. Prze- przekraczałam już zdrowy rozsądek. Więc ten kilkugodzinny czas poświęcony w second handzie można by zagospodarować w inny dobry sposób, na przykład iść z dzieckiem na spacer albo porozmawiać z koleżanką. Ekologia dwa zero, jak się to teraz modnie mówi. O co chodzi? Prawdziwe ograniczanie śladu węglowego to przede wszystkim ograniczenie liczby kupowanych rzeczy, a nie tylko zmiana sklepu. To, co powiedziałam wcześniej.
Bo to ubranie i tak już zostało wyprodukowane, czyli została zmarnowana woda, prąd, gaz i wszystko. Kiedy trafił do second handu, był kilka razy selekcjonowany i kilka razy, nie wiem, czyszczony i jeszcze w dodatku włożony. Więc i tak, samo to, że jest w Ciucholandzie, i tak został włożony trud pracy i zużyliśmy mnóstwo różnych, różnych, no jakby to powiedzieć, nośników energii, o tak powiem. Więc cały czas, cały czas to ubranie, dokąd nie trafi na śmietnik, a nawet i dalej, bo później będzie znów przerabiane, nie wiem, na buty, na butelki, ten poliester, czy nie wiem już na co. Później będzie na czyściwo, o ile się da, a później trafi, nie daj Boże, już całkowicie na jakieś wysypisko, w którym tylko po prostu zanieczyści środowisko. Więc cały czas kręcimy się wokół tego samego. Jeżeli będziemy mniej kupować, no to wtedy po prostu ewidentnie będzie krótszy ten odcinek i tych rzeczy będzie mniej. Jeżeli będą ubrania dobre gatunkowo, przynajmniej z bawełny, to część z tych ubrań trafi na czyściwo, a czyściwo jest bardzo ważne w fabrykach i w innych zakładach. Osoby, które tam pracują, dobrze wiedzą, jak dużo czyściwa się zużywa na różne czyszczenie i różne prace dodatkowe. I nie chodzi mi wcale o to, że nie kupujmy w lumpeksach. Nie, to nie o to chodzi. Mówię tylko, kupujmy mniej, mądrzej i to już jest mała rewolucja. Czy będziemy mniej kupować w ciucholandach, czy będziemy mniej kupować w sklepach, to naprawdę już jest duża ulga. I to jest może nieadekwatne z tym, co ja robię, bo przecież na kanałach promuje się ubrania i w ogóle promuje się różne rzeczy. Ale starajmy się wybierać rzeczy lepsze gatunkowo niż tylko zwykły, najprostszy poliester, bo ten naprawdę nie będzie nam ani służył długo, ani nieładnie wygląda, ani my w nim nie wyglądamy zbyt szykownie. Więc każdy robi to, co chce, każdy kupuje gdzie chce. Jednak bardzo ważna sprawa. Sprawdźmy, zapytajmy samych siebie, z jakiego powodu tak dużo kupujemy. Bo czasami to, co usłyszymy w naszej wewnętrznej rozmowie, w naszym dialogu wewnętrznym z naszą duszą czy sercem, może nas zaskoczyć. Bo często okazuje się, że zakupy są lekarstwem na złamane serce.
Ja serdecznie dziękuję. Napiszcie Panie w komentarzach, czy Wy również kupujecie w ciucholandach i jakie są Wasze zasady kupowania. Ja dziękuję i serdecznie zapraszam do kolejnego filmiku.